Niż ja. Tak mi się czasem wydaje. Dobra, jesteśmy nad miastem, to jest git. Dobra. Mad Max ile zajmuje? Tak z 20-30 godzin. Zależy, czy się chce skończyć wymaksowanym, czy jako leszczyk. Cała mapa to tak z 35-40 godzin, myślę, żeby wszystko zrobić na 100%. Czemu ten koleś uciekał? Ktoś tu był w środku? Ja pierdzielę. Jeden strzał z Magnuma w głowę. To się nazywa, co? Pewnie nie uwierzycie teraz. No moi drodzy, wy możecie nie wierzyć, ale tak to jest. Ja widziałem, jak to Summit zrobił. Jeden strzał w głowę, koleś nie żyje. No, tak się robi. Kurde, w dzisiejszych czasach. Tamtego ziomeczka swoją drogą przydałoby się zlutować, bo on pewnie miał coś. Fuck. Dobra. Mam prywatne pytanie. Możesz do... No jasne, że nie mogę do ciebie zadzwonić. Słyszałem, jakby tam gdzieś kroki jakieś były.
Dobry koleś był. Trzy apteczki zdążył zwinąć. Powiedzcie mi, na co mu to było? Dostał strzała na pysio i się kurde wyłożył nogami do przodu. Dobra, kolejny domek na nas czeka. Czy może i tutaj znajdziemy skarby? Wiecie co? On dobrze, mam koktajl Mołotowa. Co oni się tam tak strzelają? Porąbani. No to nie ten padł. To z pompy padł koleś. A on go z AR-ki zabił. Dziwne. Jestem ciekaw, jak tam ten koleś zrobił te strzały wybuchowe ostatnio, bo chyba jeden zrobił, nie? Pamiętacie? Tak do nas nawalał, kurde, że masakra. Dobra, tu nic nie ma. Strasznie ta gra szumi, co? Co o tym myślicie? Ja muszę mieć głośną, chociaż mógłbym ją przyciszyć dla was, a dla siebie zgłośnić. Tylko wtedy musiałbym mieć zawsze na H1Z1 zgłośniony monitor, nie? Tak jak w Counter-Strike'u. Strzały plus naboje z shotguna plus taśma? Naprawdę? Tylko tyle? Myślałem, że jakieś granaty trzeba mieć. Ale taśmy nie ma przecież.
Za mną koleś. Kurde, biegnie tu. A strzeliłem bokiem. Fuck. No, mało życia już miałem. Ale i tak mu z jednego strzała z takiego bliska padł. Dałem mu się porobić, kurde. Mogłem wybiec na zewnątrz i na niego czekać. No nic.